Siemanko. Dobra. Dzisiaj za zadanie przyszło mi zrobić bramkę. Tu się, zobaczcie, rozwaliła. I muszę tutaj zamocować kołek rozporowy. Czekajcie, gdzie go mam? Już gdzieś zgubiłem. Nie mam. Dobra, czekajcie, dobra. Trzeba tutaj zamontować. Tam w szczelinę włożyć i tu, żeby to było, bo zobaczcie, jak to się rozpada. U góry jest ok, ale tutaj bardzo słabo. Aż wygięło. Kurde. Ale poziomicę wezmę. Mam poziomiczkę. Ma swoje lata, ale robi robotę. Oczko. Kurde, nie bardzo widać. Czy zobaczymy, jak to... No poziom jest. Tu mamy no ten sam otwór. Dobra, powiedzmy, że coś takiego, nie? Ok. Teraz przyłóżmy. Troszkę do tyłu. O, idealnie. Tak będzie trzeba zostawić. Przedłużacz już swoje ma lata świetności za sobą, ale jeszcze działa. Takie przedłużacze już nie powinny być stosowane, także nie polecam, ale ja jeszcze muszę wykorzystać go maksymalnie. Dobra, obetniemy tu. Nie. Szlifiera poszła. O, tylko wiecie, o co mi chodzi? Czy będzie to działać na tej... O nie. Nie przejdzie to. To by trzeba było tak, muszę wiertło rozwiercić to bardziej. Bo nam tu nie wchodzi. Może jakby troszkę rozwiercę.
Też wiertło. Na szczęście działa wszystko. Aha. Berłę bym przyniósł. Dobra. A zobaczymy, czy przejdzie. Elegancko. Teraz trzeba będzie wykonać. Zobaczymy tak na sucho. Przyłożymy teraz poziomicę. Ok. Nic nie widać bardzo. Ale to by było, tylko też trzeba patrzeć na to, że bramka może być tutaj odgięta. Oczko, czekajcie, ja zobaczę, jak to, kurczę, też słabo widać. Powiedzmy, że jest dobrze. Też krzywo, ale jest git. Nie, będzie git, bo to się po prostu wygięło, to też nie idzie w linii z tym zawiasem. Ale dobrze, dłuższy kupiłem, to się wiercę tam głębiej i na pewno w słupku jest zbrojenie. To u góry też by można było poprawić, bo już... Dobra, ale to inaczej zrobimy. Kurczę. Właśnie jest problem. Nie wiem, czy nie będzie trzeba nowych tych dawać kołków. No jakoś zobaczymy, czy to pójdzie tak. Gdzie to wiertło? Tu jest. Dobra, najpierw zróbmy jedno. Tak 10 na raz to Bosch. Daje radę, leciutki, fajny. Tylko że tu jest troszkę źle. Co tu zrobić? Kołki nowe dać? No bo tak nie wezmę. No bo nie daję. Odgiąć znowu? Nie bardzo. Kurczę, no. I już to luźno. Chyba trzeba wymienić. Kurczę, no. Myślałem, że pójdzie łatwo, ale odegnę tak, o. Może się nie wygnie bardzo.
Poszło. Ciekawe, czy... No poszło, dobra. Czekajcie, włożę. To jak to się później... Aha. Się później chyba dokręca śrubę. Albo wbić to, co? Nie. Czy troszkę jeszcze poruszać? Lepiej chyba wbić, nie? Sam nie wiem. Kurde, teraz nie chcę oddać. Dobra, trochę na bok jeszcze. Dobra, wbiję. Powinno to się tak robić, no bo to na luzaka to nie powinno iść chyba nawet. No, bo to jest nawet do pobijania. Czekajcie, żeby było dobrze. Później zostało trochę na dociągnięcie. Tyle chyba. Niepotrzebnie tak zrobiłem, ale tu jeszcze trzeba zaprawę wyciągnąć, by było trochę i dać nową. Nie bardzo sobie wziąłem narzędzi, ale zaraz pójdę, przyniosę. Łomem. Twarde. O kurde. Zaprawa jest solidna. Dobra, idę po przecinak. Przyniosę sobie zaprawę, klej, mieszadło. Tu jest jakieś, czekajcie, ręczny tynk do wyrównania powierzchni ścian do remontów, do obróbki drzwi i okien, plastyczny, łatwy w nakładaniu. No ja nie wiem, czy to będzie ok. A tu co jest? Na balkony pod płytki. O! Na ogrodzenie. Na ogrzewanie podłogowe, jakie ogrodzenie. No dobra, ale to co? No i co tu lepiej zastosować? Ja tak fachowiec nie jestem. Gips to wiadomo, że nie. Ekstra beton. No to to jest to. No ale to co, to beton będę brał? Zaprawa, aha. No to chyba to będzie lepsze, nie? Kołeczek zamontowany. To chyba zostaje. Zaprawę sobie zrobiłem. Mieszadło. Nie zmieści się, to niepotrzebne. Dobra. Teraz tak. Gdzie przecinek? To już wbite. Lepiej to na zaprawę docisnąć. Chyba że jeszcze odbić. Jeszcze bardziej.
Kurde, jaka twarda ta. To nie byle co zrobione. Wody dolejemy. Za dużo chyba tej wziąłem. Też nie może być za rzadka. Jeszcze wody mało. Takie akuratne. Jeszcze. Oj. Ostre. Trzeba uważać. Dobra, to już będzie maks. Kurwa! Aaaa, pierdolony, kto tą puszkę tak zrobił? Nie, ja się skaleczyłem się o tą puszkę. Nic o puszkę się skaleczyłem. Dziadostwo. A, jeśli chodzi o konserwy, to właśnie... Nie, nie, cicho. Nie nagrywam, nie przeszkadzaj. Dobra, zarzucimy tutaj trochę towaru. Cokolwiek, żeby trzymało. Dobra. Nie, chyba za dużo. Chyba za dużo i tu przydałyby się dwa takie. Dwa takie. Bo trochę za dużo. Chyba wlazło. Mhm. No za dużo trochę. Nie bardzo to wejdzie. Kurde. Bramkę naprawię. Kurwa, jak to piecze. O cię chuj.
Zardzewiała. BHP musi być. Gdzie mam? A tu dobra. Nie wziąłem klucza. To pięknie. O, poszła z lewa. Burza. Pioruny ładują. No sorki, dzisiaj nagrywka nie wyszła. Niestety widzicie, jaka jest pogoda. Dobra, to do następnego odcinka. Następny myślę, że będzie lepszy. Cześć, siemka.